Włocławskie Towarzystwo Wioślarskie reprezentuje Miłosz Baranowski, niezwykle popularny szkoleniowiec. 2025 rok, widzę uśmiech na twarzy, czyli jest sporo powodów do zadowolenia po tym sezonie.
Tak, dokładnie, dzień dobry. No tak, z perspektywy klubowej mam bardzo dużo powodów. To był nasz dobry rok pod względem punktowym. Najbardziej nas, wydaje mi się, cieszy występ naszych zawodników na Mistrza Polski Juniorów, gdzie Błażej Barański zdobył tytuł Mistrza Polski na jedynce, Natalia Chodulska była w skifach trzecia, Ada Podkomorzy piąta i jeszcze zdobyliśmy brązowy medal w deblach dziewczyn, właśnie Natalia Zadom, więc tych troje zawodników tak naprawdę wystawiłem, razem z trenerem Krzysztofem Gabryelewiczem wystawiliśmy i zrobili świetne wyniki. I to jest właśnie, tak mi się wydaje, coś, co nam się we Włocławku udaje, mimo że mamy tych zawodników nie za wielu. To są jednak przeważnie są zawodnicy jakościowi, którzy potrafią dźwigać to, co w niejednym większym ośrodku większa grupa by nie potrafiła zrobić, a u nas to robi garstka ludzi.
O was się mówi, że to taki klub rodziny Barańskich, że <laughs> co który Barański startuje, to zawsze z medalem. Szykuje się jeszcze jakiś kolejny talent?
Tak. Jeszcze chłopaki mają siostrę, która jest dużo młodsza, teraz ma 7 lat, więc jeszcze przyjdzie jej pora na pewno.
A co u Błażeja Barańskiego?
No Błażej już teraz przyszedł do reprezentacji młodzieżowej, był na konsultacjach bardzo udanych, teraz wybiera się do Zakopanego, już w sumie jest od piątku, więc będzie się na pewno dalej piął. I nie chcę już powtarzać, będzie szedł śladem brata, bo on to słyszy codziennie i już na pewno jestem zmęczony. To znaczy jest, wiem, bo z nim <laughs> rozmawiam, że ile można porównywać do starszego brata. A on na pewno pisze swoją historię, która też będzie udana.
Odkryciem sezonu moim zdaniem Ada Podkomorze. Trafiła do reprezentacji Polski, do czwórki i od razu bardzo dobry występ.
Znaczy Ada się zakwalifikowała na kapy do Austrii i tam zdobyły brązowy medal na czwórce podwójnej. Tak, faktycznie ma pan rację, że to jest zawodniczka, która mi się wydaje prezentuje się wyżej, niż ma swój potencjał, niż to, co może mi się wydawało, że ona nie będzie odnosiła takich wysokich wyników, a faktycznie prezentuje się bardzo dobrze i to jest jeszcze nie jej ostatnie słowo, tym bardziej, że Ada jeszcze duży nacisk kładzie na naukę. Ona jest piątkową czy nawet szóstkową uczennicą. Jestem przekonany, że jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa w wioślarstwie. Ja zawsze staram się kierować tym, że takim tym powiedzeniem, że jeżeli człowiek sobie układa jakieś plany, to Pan Bóg się śmieje. I ja sobie coś tam w głowie układam, ale wiem, że to wszystko może się z dnia na dzień się powywracać i będzie zupełnie inaczej, ale jestem przekonany, że będzie dobrze.
Co na 2026 rok przygotowują trenerzy, duet trenerski Gabryelewicz-Barański? <laughs> Baranowski, przepraszam.
Mamy bardzo fajną grupę, która teraz wychodzi z młodzika. Jest kilku fajnych chłopaków i myślę, że przyjdzie ich czas. Mam nadzieję, że już w tym roku, ale Staram się być cierpliwy i na pewno wiem, że jeżeli nie w tym roku, to za 2-3 lata o grupie chłopaków z Włocławka będzie głośno.
Miłosz Baranowski, szkoleniowiec Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego.
Dziękuję bardzo.